Cześć wszystkim, tutaj Nina i postanowiłam się z wami podzielić historią, którą dopiero będzie się dziać, ale postanowiłam w sumie wczoraj, więc nie do końca tydzień, ale dokładnie od jutra będzie tydzień do Colours of Ostrava, gdzie wybieram się na Florence i póki co jeszcze nie mam nic gotowego, to jest chyba pierwszy taki raz, gdzie postanowiłam tydzień przed jakimkolwiek koncertem, że na niego jadę, więc naprawdę zapowiada się ciekawa przygoda. I dlaczego zaczynam dzisiaj? Ponieważ dzisiaj jadę na zakupy, by kupić część rzeczy, która mi będzie potrzebna. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Mam trochę inaczej niż ostatnio. Ale to dlatego, że zapomniałam nagrać później, ponieważ dostałam zapalenia spojówek, co wycofało mnie trochę przez kilka dni z czegokolwiek. Ale póki co testuję, ponieważ ostatnio jak byłam w Galerii Katowickiej, kupiłam właśnie w Sephorze te rzęski i to są Ardell Wispies. I ten cudowny brokat to jest z Kika, taka cała paletka we wszystkich kolorach, ale ja wybrałam ten przeźroczysty, ponieważ wydaje mi się, że fajnie idzie z tym lookiem. Zostały 2 dni do Ostrawy, ja wiem już, że na pewno <laughs> jadę. Wiem już, że jadę autem, ale oprócz tego nie mam nic w sumie. Ale najważniejsze, że mam look. Widzicie, to już oficjalnie bilet jest na jeden dzień. Teraz tylko trzeba wszystko spakować, co będzie trochę gorsze. Jak widać, nie nagrałam nic, że to już jest dzień koncertu, dokładnie rano, ale to dlatego, że obudziłam się o 5:30 i zaczęłam się szykować, więc oto szybka przebitka na to, jak się malowałam. Jak widzicie, na następnym ujęciu już jestem w Czechach, ponieważ nie nagrałam nic ani z drogi, ani z faktu, że się zgubiłam. Dlatego, że byłam na tyle przerażona, że nie myślałam o tym, żeby wyciągać telefon, ale jak widać znalazłam się, dotarłam na miejsce o 9:00 i ku mojemu zdziwieniu były tylko 3 osoby.
Co to jest? Ktoś mi powie, bo ja naprawdę nie pojmuję tego. Cała scena jest okręcona tymi taśmami, a my sobie stoimy.
Ta organizacja tego festiwalu była totalną masakrą, oprócz faktu, że nikt tam nie wiedział, co się dzieje, nikt nie odpowiadał na pytania, nikt nie chciał rozmawiać, w sensie nie umiał się dogadać, ponieważ mówił tylko po czesku. Same bramkowanie było dość dziwne, ponieważ część osób wpuścili 3 minuty przed, a część dopiero o równej godzinie, ale było ciekawe.
Jak widzicie, pogoda nam dopisuje.
Nadal nie mam pojęcia, o co chodziło w tym otwarciu.
Że ja aktualnie umieram, już się wszystko skończyło, ale ja naprawdę nie wierzę w to, co się stało. I tak jak byłam negatywnie nastawiona do wszystkiego, tak okazało się to najpiękniejsze wydarzenie w moim życiu, ale więcej opowiem wam, jak wrócę do domu.
No i oto jestem, co prawda prawie tydzień po tym, jak wróciłam, ale musiałam to jakoś przetrawić, jakoś przeżyć i tak jak już wspominałam, sama organizacja festiwalu naprawdę leżała i jeśli ktoś narzeka na polskie festiwale, to polecam się przyjechać do Czech. Na pewno to sprawi, że bardziej doceni to, co mamy. Zaczynając od faktu, że właśnie same rozwiązanie z bransoletkami dawanymi przy bramach było bardzo bez sensu, ale właśnie w sumie to sprawiło, że później bardziej się doceniło te piękne chwile. O 9:00 były 4 osoby i w sumie z tego 3 osoby były z Polski i była Karen, która jest cudowna i która przyjechała aż z Australii, co jest w ogóle szokiem i był to jej 25. koncert. Ale na pewno <laughs> było na co narzekać pod względem organizacyjnym, ponieważ jak sama mówiła, to nie mogła się z nikim dogadać po angielsku, tak samo w sumie my, ale mieliśmy ten plus, że część Czechów mówi po polsku, ewentualnie w miarę rozumie. Ale fakt, że mało osób barierkowało, miało swój plus, ponieważ można było co chwilę wyjść po wodę albo coś zjeść. O 15, jeżeli się nie mylę, było otwarcie festiwalu, z czego my się śmialiśmy, że będzie zaproszony burmistrz i będzie jak na dożynkach, że będzie wielkie otwarcie. I nasze żarty okazały się <laughs> prawdą, ponieważ naprawdę, jak widać, było otwarcie przez burmistrza, przez organizatorów, co się nie spotyka na żadnym innym festiwalu. I zaczął się pierwszy koncert, którego, szczerze powiem, no, nie wspominamy najlepiej. Raczej oczywiście wydaje mi się, że wielu Czechom podobał się ten koncert, jednak żartowaliśmy sobie w sumie, że to takie czeskie kombi i W sumie ta godzina dość wolno mijała przez to, że no nie dało się za bardzo bawić. Na całe szczęście półtorej godziny później na scenę weszła przecudowna, przesłodka, w ogóle najukochańsza na świecie MØ. Nie mam pojęcia, czy dobrze to czytam, ale dziewczyna miała w sobie tyle energii i tyle po prostu szczęścia, że mimo, że nie znałam jej twórczości wcześniej, to naprawdę dało się super przeżyć ten koncert. Ona była bardzo otwarta, wiele razy wbiegała w publiczność, tańczyła razem z nimi, skakała, weszła w ogóle w tłum, co było niesamowite i widać było, że dużą radość sprawia jej granie, a też dużą radość sprawiało oglądanie tego występu. No i nadeszła ta chwila, na którą czekałam i pewnie my cały dzień czekaliśmy, barierkując, ponieważ nadszedł czas na koncert Florence i mówiąc teraz, mam to w sumie łzy w oczach, ponieważ po organizacji, jaka tam była, nie spodziewałam się, że Florence zrobi aż tak świetny koncert. Raczej po dwóch koncertach wiedziałam, że jej każdy koncert jest cudowny, ale widać było, że da z siebie 150% i naprawdę było to cudowne. Jak spodziewałam się, że jak zawsze jej kontakt z publicznością będzie cudowny, to naprawdę nie powiem, że to było wyjątkowe tak jak w Polsce, ale można było poczuć właśnie takie szczęście i w ogóle to, jak się cieszyła z tego wybiegu. Tego no dość sporym zaskoczeniem było, że jak zawsze zeszła do fanów, ponieważ teren festiwalu był piaszczysto-kamienisty i wszyscy się bali, ponieważ Florence ma w tradycji występowanie na boso, ale zeszła dwie piosenki pod rząd i wydarzyło się coś niesamowitego, ponieważ gdy była po mojej stronie barierek i wracała na scenę, to chwyciła mnie za rękę, spojrzała na mnie i się uśmiechnęła i to było po prostu tak niesamowite i cały koncert był tak cudowny i przepełniony taką miłością, ale chyba najbardziej niesamowita i niespotykana i w ogóle kosmiczna rzecz stała się na końcu.
Hope this young lady wants your guitar pick. Guitar pick. Thank you so much, Ostrava. We love you. Good night.
Tak, jak widzicie, Florence zauważyła
Którą miała w sumie Iga, którą tego samego dnia pisała na kartce pożyczonej ze sklepiku z merchem i moim markerem na kolanie z napisem Rob, can I have your guitar pick? I próbowałyśmy, żeby zauważył to Rob przez Twittera, ale na szczęście Florence zauważyła to w tłumie i właśnie sam Rob podszedł i wręczył Idze, która stała koło mnie, trzy kostki i w tym jedna kostka trafiła do mnie i teraz jest tam w tle w ramce. Po prostu przeszczęśliwe, w ogóle pełne takiej niesamowitej euforii. Zakończyłyśmy ten festiwal, tą w sumie walkę ze słońcem, z długim czekaniem, ze złą organizacją, ale zakończyła się w tak piękny sposób, że w perspektywie czasu nie miało zbyt dużego znaczenia. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeżeli chcecie relacje z innych koncertów, dajcie znać w komentarzach. Ja Wam bardzo dziękuję i do następnego razu.